Ten case ma 300 koni. Moją ulubioną krówką jest osiołek. Ta sztuka właśnie ma na imię osiołek.
Wcześniej pracowałem w branży motoryzacyjnej, gdzie miałem normalnie wypłatę i po prostu przejmując to gospodarstwo, chciałem zwiększyć dochodowość, bo po prostu no tutaj na dzień dzisiejszy to jest praca dzień w dzień. Jeżeli my pracujemy dzień w dzień, to chcemy jakieś pieniądze z tego uzyskać. Na dzień dzisiejszy jest, no obora jest przeładowana, między innymi <laughs> dzięki Intergenowi. Nie chodzi nam o maksymalną ilość mleka czy maksymalną ilość krów, tylko ile nam z tego zostaje. Dwie pierwiastki mam, co pierwszy wziąłem od was, nie?
Przejechałem.
2016 rok.
Z Niemiec.
No.
Jeszcze by się tam jakiś numerek znalazło.
No, 673, ona się wycieliła teraz.
Jesteśmy w oborze. Tu są nasze krowy. Więcej o krówkach opowie mój tata.
Jesteśmy w oborze na 72 stanowiska. Wybudowana w 2017 roku. Dzień dzisiejszy jest 11 400. Było, jak na początku, jak zacząłem gospodarzyć, było 9400, jest 11 400, także myślę, że jest dobrze.
Gospodarstwem pana Damiana Naskręckiego współpracujemy od 10 lat. Zaczęło się jeszcze na oborze uwiązowej, później przeszliśmy na nowy obiekt w oborę wolnostanowiskową.
Moje cele są takie, żeby po prostu uzyskać jak najwięcej laktacji od krowy, żeby tą produkcję życiową wydłużyć maksymalnie, ile się da. A współpraca nasza <laughs> zaczęła się tak, że zacząłem kupować nasienie, sam inseminuję krowy. No a później, jak już powstała ta obora, kupowaliśmy zwierzęta, gdzie oni po prostu selekcjonowali dla nas. Sam jechałem z nimi do Niemiec, żeby wybrać zwierzęta odpowiednie. No i od tego się zaczęło. I naprawdę zwierzęta, które były kupione w 2016 roku, do dzisiaj są w oborze, także no myślę, że to jest dobra współpraca. Jeszcze tata zaczął współpracować z Intergenem, przyjeżdżał tu inseminator i krył nasieniem z Intergenu, no i tak jakoś tak po sznurku poszła ta współpraca. Zrobiłem kurs inseminatora, no i tak od tego momentu współpracujemy razem. Razem tu z Maciejem. No firma jest <laughs> konkretna, genetyka jest konkretna i moim zdaniem genetyka odgrywa bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli chodzi o produkcję życiową, bo coraz więcej sztuk ma po prostu Też i w tej oborze, gdzie po prostu trzecia, czwarta laktacja kończą się te wydajności, gdzie wcześniej tego nie było. Po pierwszej, drugiej laktacji wypadały krowy. Także no, genetyka robi bardzo dużą.
W międzyczasie udało nam się też zakupić krowy pierwiastki z Niemiec, jak też jałówki wysokocielne, które pomogły nam w zbudowaniu stuprocentowej obsady na budynku nowym.
40 też ta pierwsza partia, co przyjechała tych jałówek.
Tak, pamiętam.
No. Cały czas, jeżeli chodzi o buchaje, które zamawiam, cały czas obserwuję stado, jak wyglądają zwierzęta, jak się zachowują, jaka jest długowieczność i pod tym kątem po prostu siadamy przy kawie i dobieramy buchaje. Nie ma tam... Nie robiłem tak, żeby po prostu selekcjonować zwierzęta pod kątem, że ktoś przyjeżdża, tam patrzy, dobiera buchaje. Po prostu podczas rozmowy widzę po zwierzętach, jakie są problemy, gdzie można coś zmienić i pod tym kątem dobieramy buchaje. Wspólnie z rodzicami i z żoną prowadzimy to gospodarstwo. Cały czas się rozwijamy, cały czas coś kupujemy. No i staramy się robić to jak najlepiej. Chociaż jest ciężko, cena mleka jest wysoka, ale koszty są coraz wyższe. Zaczęliśmy gospodarzyć razem z żoną Marleną od 2015 roku. Przejęliśmy gospodarstwo po rodzicach. Wcześniej pracowałem w zakładzie produkcyjnym. No to myślę, że to była dobra decyzja, bo cały czas od tego momentu gospodarstwo się rozwija. I cały czas pracują też seniorzy, cały czas nam pomagają. No i tak wspólnie pracujemy od tego 2015 roku. Nie chodzi nam o maksymalną ilość mleka czy maksymalną ilość krów, tylko ile nam z tego zostaje. Ile z tych krów nam zostaje, bo tak naprawdę, no tak jak wcześniej wspomniałem, no pracujemy codziennie. To nie jest praca 8 godzin od poniedziałku do piątku, tylko dzień w dzień, piątek, świątek, niedziela. Także chcemy jakieś te wyniki finansowe uzyskiwać. No i przy tym jakoś się też pracą nie obciążać na tyle, żeby pracować od świtu do nocy. Też mamy małe dzieci, też chcemy z rodziną trochę pobyć. No tyle. To jest praca dzień w dzień. Jeżeli my pracujemy dzień w dzień, to chcemy jakieś pieniądze z tego uzyskać i dlatego powstała ta obora. I mniej więcej i ta hala udojowa tak samo. To jest nowoczesna hala z dojem ćwiartkowym.
Gdzie po prostu każdy strzyk rozłącza się. Jeżeli mleko się nie doi, to dochodzi do pustodojów. Jakość tego mleka, którą uzyskujemy z tej hali, z tej obory, jest no, najwyższej jakości. Dostaliśmy nawet teraz nagrodę z mleczarni za wysoką jakość. I no, na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o parametry mleka, o komórki somatyczne i bakterie, to jest 8000 bakterii i 160 tysięcy komórek somatycznych, także myślę, że to jest no, coś świadczy o tym. Zawsze staramy się iść w tą ekologię. Pierwszą instalacją, jaka powstała, to na domie jest ta instalacja solarna na ciepłą wodę właśnie, gdzie praktycznie przez całe lato, wiosna, nawet jesień, nie musimy odpalać pieca, nie musimy podłączać prądu, cały czas ta ciepła woda jest. No i drugą instalacją, która powstała dosyć niedawno, to jest instalacja fotowoltaiczna, gdzie po prostu no, produkuje prąd. Moim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę, będzie się to opłacać, nie? No nie zamierzam zwiększać jako tako zwierząt, ale też podejrzewam, że pójdziemy w roboty. Na początku pewnie do podgarniania paszy na ruszta, a na końcu udojowy. No. Taki jest cel.
Jeżeli chodzi o <clears throat> gospodarstwo, w którym aktualnie jesteśmy, wykonujemy dobór komputerowy. Pozwala nam przede wszystkim uniknąć inbredu, czyli rzeczy najważniejszej. W następnej kolejności dobieramy tego buchaja pod kątem oczekiwanych wartości hodowlanych dla ocenianych krów. Krowy są oceniane i na podstawie tego dobieramy odpowiedniego, najlepszego rozpłodnika. Oczywiście nie możemy się skupiać na cechach wszystkich. Zawężyliśmy to w tym gospodarstwie do przede wszystkim wydajności mlecznej, nóg oraz wymienia. W gospodarstwie docelowo ma być robot udojowy i już przygotowujemy się na to wydarzenie. Bardzo mocno pracujemy na wymieniu, na długości strzyku i mamy nadzieję, że to w przyszłości pozwoli nam uniknąć dużego brakowania w momencie przyjazdu robota.
To jest ta! Taka.
No to duża ta przyczepa.
Tak.
Ile przywiezie ta przyczepa?
Balotów ze słomy i siana? Uwiezie 17 balotów ze siana owianych i 28 ze słomy.
Jeśli będzie mi dane, chętnie powrócę na to gospodarstwo, by móc przeprowadzić ponownie za kilka lat wywiad z gospodarzem, tym młodym gospodarzem. Dziś to wszystko gospodarz hoduje. Damian, gospodarz.pl. Do zobaczenia w następnym odcinku.